Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie.
trzynastego sierpnia na dworcu fabrycznym odbyły się uroczystości wpisujące się w część obchodów setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej otrzymał imię łódzkiego bohatera Bitwy Warszawskiej Stefana Pogonowskiego. Została również otwarta wystawa Łódzkie Ślady Wojny Polsko-Bolszewickiej przygotowana przez oddział I P N w Łodzi.
Przybywamy tutaj, żeby oddać hołd. Hołd tym, którzy walczyli w tamtej wojnie, w wojnie o niepodległość, w wojnie o wolną Polskę. Wszyscy, którzy wówczas oddali za polskie życie, wszyscy, którzy wówczas przeciwstawili się tej czerwonej zarazie, jak mówiono, która zalewała Polskę w tamtym czasie, którzy obronili Polskę przed nią. Oddajemy im wszystkim hołd.
Pociąg Pogonowski sądzę, że jest tak wyjątkowy. Myślę, że może zaszczepi pewną myśl, może pytanie, kim był Pogonowski, kim był ksiądz Ignacy Skorupka, kim był Aleksander Napiórkowski, czy podpułkownik Jan Kowalewski. To jest naszym celem, żebyśmy zaczęli cofać się troszeczkę do tej naszej historii i przywoływać te postacie, które oddały swoje życie dla naszej ojczyzny, dla naszej niepodległości.
W uroczystościach uczestniczyła również grupa rekonstrukcyjna Stowarzyszenia Historycznego Strzelcy Kaniowscy. Łódzkie ma więcej karetek. W tym tygodniu pierwsze pięć z trzydziestu zamówionych ambulansów trafiło do Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego. Projekt za prawie piętnaście milionów złotych realizowany jest w ramach środków unijnych. Dodatkowe dwie karetki trafiły do Samodzielnego Szpitala Wojewódzkiego w Piotrkowie Trybunalskim, a zostały zakupione z budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego Łódzkie na plus, z którego dofinansowanie wyniosło pięćset tysięcy złotych, natomiast koszt całkowity to prawie siedemset tysięcy złotych. sześć milionów złotych dla Uniwersytetu Medycznego na termomodernizację budynków. Dotacja na projekt pod nazwą Ekologicznie dla zdrowia pochodzi ze środków Unii Europejskiej. Jest to kolejny projekt, który samorząd województwa łódzkiego realizuje w programie gospodarki niskoemisyjnej, którego częścią są dotacje na termomodernizację budynków. O parkach Łódzkiego wiedział wszystko. Był pasjonatem przyrody i turystyki, wulkanem pomysłów. Do tego zawsze chętny do dzielenia się swoją wiedzą. Hieronim Andrzejewski, dyrektor Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Łódzkiego, zmarł we wtorek jedenastego sierpnia. Miał sześćdziesiąt dwa lata.
Krajobraz, z którym się przez te lata bardzo związałem. Krajobraz dolin rzecznych, jak Grabia, która za naszymi plecami. To są powody, dla których jestem dumny z Łódzkiego.